Jednym z bohaterów znanej powieści Kazimierza Gołby Wieża spadochronowa jest Wiktor Jadwiszczok, śląski powstaniec, a przy tym kolejarz. Pan Wiktor Jadwiszczok jest maszynistą pociągu. Pociągu, który w ostatnich dniach przed wybuchem II wojny światowej jedzie linią nadgraniczną, linią kolejową z Lublińca do Katowic. Ta linia kolejowa została wybudowana specjalnie w tym celu, żeby omijała półwysep Bytomia, należącego wówczas do Niemiec. I jak opisuje autor oczyma swojego bohatera, sądzić jednak można, że bunkry polskiej linii obronnej, budowane od kilku lat na zachód od kolei omijającej wciśnięty w Polskę Bytom, znajdowały się w pełnym pogotowiu. Szczególnie tajemniczo wyglądało otoczone kolczastym płotem wzgórze między stacjami Dąbrówka, Wielka i Chorzów. Na wielkiej i pustej przestrzeni nie było żadnych osobliwych śladów. Jak za czasów najbardziej spokojnych stał tam przy płocie żołnierz z karabinem, niemal niewidoczny, tak zlewający się z tłem. Drugi żołnierz, również samotny, szedł za pługiem i krok za krokiem zaorywał ścierniska na jesienne siewy. Widział to maszynista, bohater książki, a być może po prostu widział to wcześniej sam Kazimierz Gołba, który jechał pociągiem właśnie tędy, nieopodal owego tajemniczego wzgórza i dosłownie nic tutaj nie zobaczył. No nic dziwnego, że nie zobaczył, albowiem wzgórze to rzeczywiście kryło wiele tajemnic. Ten schron znajdował się tuż przy niej, ale najpewniej okrywała go siatka maskująca, być może także kamuflaż. Nie był to w dodatku schron jedyny. Na całym wzgórzu znajdowało się ich więcej. Większość z nich była zbudowana podobnie jak on, czyli w kopule pancernej mieścił się jeden ciężki karabin maszynowy. Takich schronów na tym wzgórzu było dużo, a obronę uzupełniał, wzmacniał, czy może wręcz był jej trzonem schron dla artylerii. Schron artyleryjski to brzmi dumnie. Tak naprawdę był on stosunkowo słabo uzbrojony. Poza co najwyżej parą karabinów maszynowych, jego głównym elementem uzbrojenia było działo, ale działo stosunkowo niewielkiego kalibru. Była to armata polowa kalibru 75 mm, czyli działo zaliczane jeszcze do lekkich. Działo mogło prowadzić ogień tylko ze środka. Jak widać, wytoczenie go przez te wrota wjazdowe na zewnątrz nie byłoby takie proste. Znajdujemy się w takiej studzience. Możliwe oczywiście by to było, fizycznie na pewno, technicznie w całej pełni. Wystarczyłoby zainstalować tutaj chociażby jakąś drewnianą rampę wjazdową. Nie wiemy jednak, czy z takiego rozwiązania korzystano. Zajrzyjmy do środka.
Lekka armata polowa 75 mm, która znajdowała się w tym schronie, mogła prowadzić ogień przez dwie strzelnice. Jedna z tych strzelnic, ta zachodnia, mierzy mniej więcej w stronę Bytomia. Jeżeli Bytom był ostrzeliwany z tego działa we wrześniu 1939 roku, to strzelano właśnie przez ten otwór. Druga strzelnica, umieszczona po prawej, umożliwiała prowadzenie ognia na część tej pozycji obszaru warownego Śląsk, czyli punktu oporu nazywanego Dąbrówka albo wzgórze 304,7, a także na pozycje sąsiednie, na przykład w rejonie kopalni Andaluzja. Armata znajdowała się na obrotowej podstawie z drewna, którą można było obracać w zależności od aktualnego celu, tak by prowadzić ogień z jednej bądź drugiej strzelnicy. I oto kolejny ważny obiekt dla tego wzgórza. Zresztą nie tylko tego wzgórza, jak się okaże. Tutaj znajdują się dziwne na pierwszy rzut oka relikty. Okrągły ceglany mur, jakby amfiteatr, nie amfiteatr, co to może być? Szczątki następnego bunkra? Chyba nie, no to przecież to nie jest żelbet. Jak się okazuje, są to zachowane do dziś relikty wieży wodnej, wieży ciśnień. Na tym wzgórzu wznosiła się od ostatnich lat XIX wieku, kiedy ją postawiono, wieża wodna. Wieża, która zapewniała dostawy wody dla miasta Bytomia. Trwało to do roku 1922 bez kłopotów. No, w 1922 okazało się, że takie kłopoty potencjalnie tym dostawom zagrażają. Bytom w wyniku podziału Górnego Śląska granicą znalazł się po jej niemieckiej stronie, wieża pozostała po polskiej. W razie jakiegoś konfliktu między Polską a Niemcami Bytom mógłby zostać odcięty od wody. Wobec tego Bytom poszukał innych źródeł dostaw wody, a wieża, tak się złożyło, że wieża i tak wkrótce została wyłączona z użytku. Pod koniec 1925 roku okazało się, że zagrażają jej szkody górnicze. Wobec tego przestano jej używać, ale mało tego, kiedy z początkiem lat 30. wzgórze zaczęło być fortyfikowane przez Wojsko Polskie, uznano, że to byłby zbyt dobry punkt orientacyjny dla Niemieckich obserwatorów artylerii, którzy ostrzeliwaliby to wzgórze. Polscy obserwatorzy wprawdzie także mieliby tutaj świetny punkt obserwacyjny, ale pod ogniem dział niemieckich na pewno nie przetrwaliby na wieży długo. Zostałaby ona uszkodzona i być może nawet zniszczona. Wobec tego jeszcze w latach 30. zdecydowano się na rozbiórkę tej wieży i pozostały po niej tylko te ceglane fundamenty, które przetrwały do dnia dzisiejszego. Znajdujemy się teraz w samym sercu tego systemu umocnień. W jego sztabie, kwaterze, jadłodajni, no słowem w dawnych koszarach, koszarach fortecznych. Obiekcie, który był budowany według swego rodzaju schematu. Taki obiekt posiadał, ponieważ były to forteczne koszary, także swoje własne obiekty fortyfikacyjne. Sam stanowił część tego systemu fortyfikacji pod Dąbrówką i między innymi miał ten oto schron. Natomiast drugim był kolejny schron, który stanowił część samego budynku koszar, nawet swego rodzaju wartownię zapewne. Schrony te były wyposażone w karabiny maszynowe. Miały dwie strzelnice, ale prawdopodobnie w każdym z nich nie było po dwa karabiny maszynowe, bo wojsko polskie nie było aż tak bogate, żeby było je stać na umieszczenie w każdym takim niewielkim schronie kilku KM-ów. Prawdopodobnie był to zatem jeden karabin maszynowy, który w zależności od aktualnej sytuacji był przemieszczany ze strzelnicy do strzelnicy.